Nowy lek na koronawirusa? Są pierwsze badania. Kolejny lek przeciwko koronawirusowi. Są pierwsze badania. Wczesne podanie przeciwpasożytniczego leku, iwermektyny, może obniżyć ilość wirusa w organizmie i osłabić objawy u pacjentów z chorobą o łagodnym przebiegu, wynika z pilotażowych badań. To droga do ograniczenia zakażeń. Zatrzymanie pandemii z pomocą szczepionek ma potrwać około dwóch lat, przypominają naukowcy z Uniwersytetu Nawary i z Global Barcelona Institute for Global Health, na łamach Clinical Medicine. Między innymi. Dlatego wciąż intensywnie poszukiwane są leki, które pozwoliłyby poradzić sobie z koronawirusem. Wiele wysiłków poświęconych jest poszukiwaniom terapii COVID dziewiętnaście, ale niewiele dotyczy ograniczania zakażeń, zwraca uwagę jeden z autorów publikacji, profesor Carlos Hachoir. Razem z zespołem sprawdził, czy maksymalna zalecana w Europie dawka leku o nazwie iwermektyna wpłynie na ryzyko roznoszenia wirusa, jeśli środek ten poda się w ciągu kilku dni od wystąpienia objawów. Iwermektyna to substancja o działaniu przeciwpasożytniczym, która w badaniach na komórkach zmniejszała replikację SARS-C o V dwa, jednak potrzebna była do tego dawka znacznie przekraczająca stosowaną u pacjentów. Wyniki te zgadzały się z badaniami z udziałem ludzi, które jednak autorzy nowej pracy określili jako słabej jakości. Przebieg badania dwadzieścia cztery pacjentom z potwierdzoną infekcją SARS-C o V dwa i łagodnymi objawami naukowcy podali tym jedną dawkę iwermektyny lub placebo w czasie siedemdziesiąt dwa godzin po pojawieniu się symptomów. Po siedmiu dniach od rozpoczęcia leczenia wszyscy pacjenci z obu grup mieli pozytywne wyniki testów P C R. Jednak pojawiła się różnica w ilości wirusa. Po czterech dniach uleczonych iwermektyną było go trzy razy mniej, a po siedmiu dniach osiemnaście razy. Lek może utrudniać wirusowi wnikanie do komórek u poddanych terapii i uczestników zmniejszyły się także niektóre objawy, o pięćdziesiąt procent. Utrata węchu i smaku oraz o trzydzieści procent. Kaszel. Leczeni pacjenci mieli też mniej przeciwciał przeciw koronawirusowi, co może wynikać z mniejszej ilości wirusa. Nie zmienił się natomiast czas trwania objawów ani liczba wskaźników stanów zapalnych. To sugeruje, że iwermektyna działa z pomocą mechanizmu, który nie obejmuje działania przeciwzapalnego. Badacze podejrzewają, że lek może utrudniać wirusowi wnikanie do komórek, na co wskazywały wcześniejsze badania na zwierzętach chomikach, prowadzone w Instytucie Pasteura. Nasze wyniki zgadzają się z rezultatami badań prowadzonych w Bangladeszu i Argentynie, podkreśla profesor Hachoir. Choć nasz projekt badawczy był niewielki i zbyt wcześnie jest, aby wyciągać wnioski, trendy dotyczące ilości wirusa, czasu trwania objawów i ilości przeciwciał są zachęcające i uzasadniają dalsze badania prowadzone na szerszą skalę w bardziej różnorodnej grupie pacjentów, dodaje.